The Pitt i The Pitt to jest po prostu w tym roku to jest jakieś odkrycie wśród seriali medycznych i Pitt to jest nowy medyczny dramat z Noah Wyle, który grał wcześniej w ER, czyli Ostry Dyżur, i teraz powrócił do swoich korzeni i ponownie gra w serialu medycznym. Przy czym, co jest ciekawe, to i ten serial jest skonstruowany w ciekawy sposób, bo każdy odcinek pokazuje godzinę w trakcie jednej zmiany lekarzy w trakcie jednego dnia. Dlatego widzimy, że od początku do końca podejrzewam, że akcja bardzo się szybko napędza i się rozwija. Dalej Severance, który mam nadzieję, że oglądaliście i to jest moim faworytem w tym roku. Severance wrócił z drugim sezonem, bardzo dobrze przyjęty przez krytyków i widzów i ja powiem szczerze, od razu w tej nominacji głosuję na Severance. Później widzimy Slow Horses, to jest serial od Apple TV Plus, w którym gra Gary Oldman. Opowiada o grupie agentów MI5 zdegradowanych do działu Slough House, miejsce dla nieudaczników i kompromitacji służby. Czyli to są po prostu serial o nieudacznikach. Widzę, że Gary Oldman bardzo się wżył w tą rolę i już nie pierwszy rok, kiedy jest ten serial i szczególnie Gary Oldman nominowany na Emmy. I kończymy z White Lotus, które wrócił z trzecim bardzo fajnym sezonem, ale jednak Severance jest numer jeden.